W warszawskim Teatrze Kamienica ósmego listopada odbyła się konferencja prasowa zorganizowana przez Europejski Fundusz Leasingowy. Dziennikarze zapoznali się z raportem na temat kondycji małych i średnich przedsiębiorstw oraz projektami, które prowadzi E F L.
Europejski Program Modernizacji Polskich Firm to jest program, który został stworzony przez Europejski Fundusz Leasingowy oraz trzy międzynarodowe instytucje finansowe z Europy. To jest program, w ramach którego ułatwiamy dostęp do środków finansowych oferowanych przez międzynarodowe instytucje naszym małym i średnim przedsiębiorstwom w Polsce. Leasing jako taki w ogóle jest narzędziem łatwiej dostępnym, narzędziem finansowym łatwiej dostępnym niż kredyt bankowy.
Żeby skorzystać z leasingu europejskiego oferowanego w ramach Europejskiego Programu Modernizacji Polskich Firm, trzeba spełniać kilka warunków.
Musi to być przedsiębiorstwo prywatne, musi to być przedsiębiorstwo spełniające definicję małego i średniego przedsiębiorstwa zgodnie z definicją Unii Europejskiej oraz nie może być przedsiębiorstwo z tak zwanych branż wykluczonych. I te branże to są branże związane z handlem paliwami, górnictwem, rolnictwem oraz transportem drogowym. Finansowanie, które udzielamy w ramach tego programu, to jest finansowanie na większość środków trwałych, które są wykorzystywane w produkcji. Mówimy tutaj o finansowaniu pojazdów osobowych, pojazdów dostawczych, mówimy o finansowaniu ciężkich pojazdów ciężarowych, maszyn i urządzeń.
Wyniki raportu na temat sytuacji małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce przedstawione na konferencji wskazują, że pomoc E F L jest bardzo potrzebna.
Z przygotowanego przez nas raportu wynika, że leasing jest najbardziej przyjaznym narzędziem finansowania polskich przedsiębiorstw. Troszkę rzadziej wybieranym aniżeli kredyt. Instytucje finansowe takie jak my nie tylko dają finansowanie, ale przede wszystkim dostarczają informacji o tym, jak należy inwestować, jak należy bezpiecznie inwestować. siedemdziesiąt kilka procent przedsiębiorców powiada, że korzysta z informacji, które my im udostępniamy przed podjęciem decyzji o zadłużeniu się, o sfinansowaniu swojej działalności gospodarczej.
Z raportu wynika również, że polscy przedsiębiorcy z sektora małych i średnich przedsiębiorstw sprawnie rozwijają swój biznes.
Jedynie osiemnaście procent źle ocenia swoją sytuację finansową. Gro przedsiębiorców mimo wszystko, mimo tych kłopotów powiada, że dobrze sobie radzi w naszej sytuacji gospodarczej.
Europejski Fundusz Leasingowy jest pierwszą polską firmą leasingową, która otrzymała poręczenie Europejskiego Funduszu Inwestycyjnego w ramach unijnego programu na rzecz konkurencyjności i innowacji C I P.
W ramach programu C I P Europejski Fundusz Leasingowy wygeneruje ponad trzysta siedemdziesiąt milionów preferencyjnie akcji leasingowej dla małych i średnich przedsiębiorców, ale co najważniejsze dla startupów, czyli przedsiębiorców, którzy funkcjonują na rynku nie dłużej niż pół roku i w ramach tego wsparcia będą mogli otrzymać leasing, e, środków trwałych, podjąć, e, inwe-, nowe inwestycje, w tym inwestycje innowacyjne.
Jak widać, Europejski Fundusz Leasingowy pomaga małym i średnim przedsiębiorstwom na różnych polach. Do dwa tysiące dziewiątego roku sfinansował trzynaście tysięcy umów leasingu europejskiego na kwotę ponad miliarda złotych. Obecnie trwa druga edycja projektu.